Dla nas, absolwentów, jest to moment szczególny, bo kiedy w nowym roku szkolnym zadzwoni pierwszy dzwonek, nas już tutaj nie będzie. Dzisiaj zaczynamy kolejny etap swojego życia, a każdy z nas wybiera własną drogę.
Szanowna dyrekcjo, drogie grono pedagogiczne. Na Wasze ręce pragnę złożyć w imieniu wszystkich absolwentów płynące z serca podziękowania za trzyletnią współpracę. Dziękujemy za chwile wsparcia, podtrzymania na duchu, a przede wszystkim za mobilizację, która często gdzieś zanikała w nieznanych nikomu okolicznościach. Nasza trzyletnia podróż dobiega końca. Dlatego składamy podziękowania za to, że nauczyliście nas, jak żyć i wykorzystywać własne zdolności. Jednocześnie przepraszamy za przykrości, których byliśmy przyczyną. Dziękując, życzymy również kolejnych owocnych lat pracy, sukcesów w życiu zawodowym i prywatnym.
Kochani wychowawcy, to wy nauczyliście nas wytrwałości w trudach i niepoprzestawania na małym, lecz dążenia do wielkiego. To wy obok naszych rodziców kształtowaliście nasze serca i umysły. To wy troszczyliście się o naszą przyszłość i nasze życie. My niepokorni, gniewni, zaciekli w boju. My ze wszystkimi swoimi błędami dziękujemy. Niech naszym podziękowaniom będzie obietnica. Obietnica tego, że nie